Siemanko, z tej strony znowu Eliasz, ponownie z motoparku w Tręcinie, gdzie dzisiaj zajmujemy się KTM-ami. Pierwszego dnia do swojej dyspozycji mieliśmy Husqvarnę i Gas Gasa, o której oczywiście możecie sobie tutaj obejrzeć filmik. Jak ktoś wstawi tutaj obrazek, to tam będzie można kliknąć. A dzisiaj opowiemy sobie o KTM-ie. Zupełnie nowa gama motocrossowych modeli. Także zaczynając od tych ogólnych zmian, których doczekaliśmy się w tym roku. Oczywiście silniki dwusów i czterosów, ale przede wszystkim zmienione zawieszenie przednie, mamy nowy hydrostop, nowy setting, zupełnie nowy tylny amortyzator, większy skok, chociaż jest krótszy. Także to taka duża zmiana, jeżeli chodzi o zawieszenie. Jak to sprawuje się podczas jazdy? Naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że delikatnie były przy twardo przystrojone jak na moją jazdę, chociaż już dawało mi się przyjemnie bardzo tutaj pojeździć. Mogłem troszeczkę, mimo sporych dziur na torze, mogłem troszeczkę spróbować poprzyspieszać, podtrzymać gazu, oczywiście na dohamowaniach. Motory bardzo, bardzo stabilnie się zachowywały. Pewno ciekawią Was różnice między KTM i Husqvarną bezpośrednią, bo dużo osób mówi, że to jest Husqvarna, to jest tam teraz to chyba żółto-biało-szary KTM. Tych różnic jest sporo, ale o tym opowiemy sobie oddzielnie. Dzisiaj zajmujemy się tylko KTM-em, więc tak jak powiedziałem, nowe zawieszenie, jest też nowa rama, która została dostosowana do wszystkich silników. W czterosuwach wszystkie dzielą tą samą ramę, mamy te same mocowania silnika, tak żeby po prostu uprościć proces produkcji, no i żeby to wszystko się sprawniej odbywało. Oczywiście nowy bodywork, doczekaliśmy się takich fajnych mocowań. Może chłopaki z freestylu też będą mogli się tutaj łapać. Także Mikołaj, czekam aż sprawdzisz i powiesz, czy da się tutaj, czy to wystarczy do freestylu, czy trzeba normalne. Lecąc dalej, oczywiście nowe podnóżki, szersze, dłuższe, bodajże szersze o 5 mm, dłuższe o 8, także spora różnica, ale też są bardziej ustawione pod kątem, dzięki czemu ten motocykl automatycznie mocniej ściskamy kolanami. No i muszę przyznać, że tak zdecydowanie jest. Ja po moich ostatnich tutaj brakach w motocrossie i dużej ilości jazdy na pitbike'ach, no to miałem troszeczkę problem z przypomnieniem sobie, jak mocno trzeba ten trzymać motocykl nogami, ale to zdecydowanie Działa. Wszystkie czterosuwy otrzymały te same chłodnice, więc to też na plus. Dolne króćce od chłodnic zostały poprowadzone do góry, dzięki czemu za rok, jak przejdą one do endurówek, są troszeczkę bardziej schowane, no i przy upadkach nie będzie to tak wrażliwe. No i idąc dalej, wszystkie motocykle otrzymały oczywiście quick shifter. Myślę, że to była taka największa nowość, kiedy ogłaszano ten motocykl jeszcze przed sezonem supercrossowym, bo było to podyktowane tymi właśnie przepisami, że tam musi być motocykl w seryjnej produkcji, żeby mógł być dopuszczony do startu. No i dzisiaj mieliśmy okazję przetestować, jak to działa. Bez puszczania gazu, czy to na wysokich, czy na niskich obrotach, wbijamy bieg do góry bez sprzęgła i zapłon jest dosłownie tam na setne sekundy odcinany, żeby mógł ten bieg wejść gładziutko. Spowodowało to, że została też przebudowana skrzynia biegów. No i tutaj zaangażowano nawet Pankla w ten proces, także myślę, że bardzo fajnie, no bo firma, która do tej pory robiła tylko skrzynię w Dakarówkach i tam w fabrycznych motocyklach, no to teraz już przykłada się do wszystkich maszyn motocrossowych, a wszyscy wiemy, jaka to jest renoma. Został też troszeczkę przebudowany ten system z wybierakami, więc no, działa to fajnie. Na najwyższych obrotach wydaje mi się, że jeszcze nie do końca, bo tutaj chłopaki mówili, że pracowali nad tym, na ile ma ten zapłon być odcinany, żeby nie było to za długo, bo wtedy motocykl się dławi, żeby nie było za szybko, bo działa to jak sprzęgło i troszeczkę potrafi iść do góry. No to na najwyższych obrotach nie do końca to czułem, tak w 3/4 mi się super tego używało. Teraz przechodząc już po kolei, ćwiartka teraz kręci się do 14 tysięcy obrotów, także no niesamowite osiągi, sporo, sporo, sporo zmian w silniku. Na pewno docenią te zmiany tutaj mechanicy, no bo popracowano nad pokrywami głowic, żeby szczególnie w mniejszych pojemnościach, żeby można było wyciągać je bez problemów. W 450 także zwiększono troszeczkę tę odległość, żeby nie było takich problemów. Poprawiono też, nie powinny już cieknąć, także myślę, że no wszyscy, którzy się z tym borykali, to docenią. Przechodząc teraz dalej. Mimo że silnik wygląda bardzo podobnie w 250, no to i tłok został zmieniony, zmieniona została w ogóle skok i średnica tłoka, także zupełnie inaczej ten motorek chodzi. No kurde, dla mnie to był Jeden z najfajniejszych motocykli tych testów. Zaraz powiem, jaki wygrał, ale naprawdę ćwiara robi piorunujące wrażenie. Czy to na tej mocnej mapie, czy to na tej słabszej. Naprawdę petarda. Oczywiście 350, 450 również zostały nowe silniki. Spowodowane to było w ogóle podniesieniem wszystkich silników o 3 stopnie do pionu, po to, żeby te masy wirujące jeszcze bardziej scentralizować. Obniżone zostały przednie zębatki o 3 mm, żeby tak samo sprawić, że siły przenoszone przez łańcuch tylnego koła, żeby zbliżyć środek właśnie, środek zębatki, środek wałka zdawczego do środka osi wahacza. Także naprawdę fajne, fajne, fajne rozwiązanie. Myślę, że to takie są już tak drobne zmiany, że tylko najlepsi zawodnicy to wyczują, ale naprawdę to czuć. 3,5, 4,5, bardzo fajne motocykle. Mimo swojej potężnej mocy bardzo przyjemnie się nimi jeździ. No i teraz creme de la creme, czyli dwusuwy. 125, 250, no i 300, na którą wszyscy czekali. Zupełnie nowy elektroniczny zawór wydechowy, zupełnie nowy wtrysk paliwa, już na mieszankę, bezpośrednio wtryskujący ją do silnika. Mamy dwa wtryski paliwa przed i za klapką przepustnicy, dzięki czemu jest to wprowadzane bezpośrednio. O tym, dlaczego dopiero teraz ten wtrysk został wprowadzony i zastąpił on TPIK, dlaczego nie zastosowano w ogóle TPIK w modelach motocrossowych, przeczytacie w gazecie, więc koniecznie jej wyczekujcie. A teraz przejdźmy sobie teraz po kolei do wszystkich motorków. 125, elektryczny rozrusznik, no po prostu coś pięknego. Ta fura jedzie jak marzenie i właśnie to był mój ulubiony motocykl tych testów. 250 też bardzo fajna, no takiego nie ma tego takiego znanego nam dwusuwowego uderzenia. Ta linia oddawania mocy jest piekielnie równiutka, także motocykl jedzie jak po sznureczku. No a 300 to póki co to chyba motocykl dla samobójców, no bo ja to mam siłę na pół kółka, żeby tym jeździć. No ktoś, kto ogarnia, na pewno będzie się tym dobrze bawił, bo motorek od samego dołu ciągnie aż do góry niesamowicie równo, no a zapas mocy ma przeogromny, także 450 przy niej to jeździ się jak rowerkiem. Nie w tym sensie, że jest lżejsza, tylko po prostu w tym sensie, że nas nie chce zabić, a to jest taki, jakbyśmy usiedli na butli z gazem i po prostu walnęli w w korek, żeby nam wystrzeliło. Także naprawdę, naprawdę świetnie motocykle. Ja spędziłem niesamowite 2 dni tutaj jeżdżąc. O tym, którym mi się lepiej jeździ, nie będę teraz mówił, ale postaram się Wam przygotować takie porównanie między KTM-em i Husqvarną, żebyście mogli sami ocenić, która marka Wam bardziej pasuje. Więc co? Koniecznie musicie sprawdzić sami, jak się tym jeździ. Wiem, że ceny nie będą niskie, ale no warto zainwestować w taki motorek. Nowe krosówki robią niesamowitą robotę. Aż sam zatęskniłem za motocrossem. Przeszło mi przez myśl, co by tu zrobić, co by tu sprzedać, żeby znowu móc nabyć taki motorek do jazdy po torze i trzymać go w garażu, ale na razie jeszcze pomysłów brak, także jak tylko pojawi się okazja, jak pojawi się klient na nerkę, no to stanie taka sztuka w garażu. No mieliśmy też endurówki do jazdy, ale jeżeli chodzi o enduraki z KTM-a, no to są to zupełnie te same motocykle co w zeszłym roku, dostały nowe tylko kolory, więc najłatwiej byłoby, jeżeli sprawdzicie testy poprzednich modeli u nas, jak te motorki wchodziły. No wiadomo, 350 mega fajny motor, bo tutaj na torze Extreme, takim właśnie super endurowym, najprzyjemniej się chyba nim jeździło, bo ma spory zapas mocy. No a jeżeli chodzi o dwusuwy, no to wiadomo, rządzi 300. Także to by było na tyle. Sprawdzajcie Swiat Motocykli, gazetę, sprawdzajcie naszego Facebooka, tam sporo materiałów, YouTube'a. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Cześć!